Cześć, nazywam się Robert Niesyczyński, jestem trenerem wioślarstwa. Dzisiaj pokażę Ci, jak poprawić dynamikę swojego wiosłowania. Zapraszam na trening. Dzisiejszy trening będzie kombinacją trzech ćwiczeń. Same ręce, same nogi i cały pojazd. Jeżeli złożymy to w odpowiednią konfigurację, nadamy tym ćwiczeniom odpowiedni charakter, możemy poprawić dynamikę swojego wiosłowania. O co chodzi? Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie na dynamikę rąk. Całość plus same ręce. Ważna zasada, żeby ręce dodatkowo napędzały wiosło. Tak jakbyśmy chcieli samymi rękami zrobić jeszcze więcej niż całym ruchem. Całość, same ręce. I dokładamy. I dołóż. Co ważne, zapamiętaj wrażenia, które towarzyszą temu ćwiczeniu. Drugie ćwiczenie, tym razem na nogi. Całość, same nogi lub same nogi, całość. Konfiguracja dowolna, natomiast zasada ta sama, żeby drugi ruch był jeszcze bardziej rozpędzający niż ten pierwszy. Zaczynamy od wersji całość, same nogi. I dokładamy. I nogi. I teraz odwracamy sytuację. Same nogi, całość. Osobiście tą wersję wolę bardziej, jakoś bardziej do mnie przemawia. I uwaga, jedziemy. Ważne, żeby mocno pchnąć nogami.
I na koniec trzecie ćwiczonko. Łączymy wszystko w jedną całość w konfiguracji same nogi, całość, same ręce. I każdy kolejny ruch jeszcze bardziej napędzający. Pamiętam o wrażeniach z poprzednich ćwiczeń. Staramy się je wdrożyć teraz w życie. No i próbujemy. Nogi, cały ręce. I każdy napędzaj na przepych jeszcze bardziej. Jest to też bardzo fajne ćwiczenie na rozgrzewkę. Dobrze się przy tym grzeje. Można wdrożyć, spróbować. Jeżeli trening Ci się spodobał, daj łapkę w górę, udostępnij film. Zapraszam na stronę ergotrener.blog i do następnego treningu. Hej!